Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj w końcu będziemy sobie testować lokówkę z Primarku za osiem, <laughs> chciałam powiedzieć złotych, za osiem funtów. E, tak, i to jest ta lokówka, którą pokazywałam Wam we vlogu, że kupiłam już dawno. Już mamy chyba z dwa tygodnie i do tej pory jej nie przetestowałam, bo jakoś po prostu no, nie miałam czasu i zapomniałam chyba po prostu. E, w każdym razie jest to taka fajna lokówka stożkowa i jak ją zobaczyłam w Primarku, możecie ją kupić na Tottenham na pewno, bo właśnie tam ją kupiłam. E, I mówię, no kurczę, chodziła ze mną właśnie taka lokówka stożkowa i zobaczymy, jak się sprawdzi, bo to jest tylko osiem funtów, więc to jest żaden pieniądz tak naprawdę za lokówkę. Wygląda całkiem, całkiem. Wiadomo, nie będzie to mm, jakość taka jak, no nie wiem, jakieś firmy fryzjerskie, które robią tego typu akcesoria fryzjerskie, e, ale zobaczymy, jak się sprawdzi. No, a może zaskoczy nas i będzie naprawdę świetna. E, w każdym razie przechodzimy do rzeczy. Jest to lokówka, tak jak powiedziałam, stożkowa. Już ją tutaj podłączyłam, żeby nie tracić czasu później na podgrzewanie, więc ona już się tutaj grzeje, już czuję tutaj, oczywiście nie dotykam jej, tylko o tak <laughs> czuję, że już się robi ciepła. Będzie nam potrzebny lakier, ale ja zacznę sobie od wydzielenia e, partii moich włosów i podzielę je sobie na mm, może na takie mniejsze sekcje, dlatego że zazwyczaj tego nie robię i jak robię takie loki bardzo luźne na co dzień, to w ogóle nie robię żadnych sekcji, tylko e, wiecie, pasma z całych rozpuszczonych włosów wybieram. Ale w tym przypadku jest właśnie lokówka stożkowa, którą chciałabym zobaczyć, czy damy radę zrobić efekt takich mm, bardziej drobnych loków na długich włosach. Wiecie, ja mam długie włosy, to są proste włosy naturalnie e, i zobaczymy, czy da radę zrobić. Zobaczcie, one są mega długie w tej chwili, e, więc zobaczymy, czy da radę zrobić e, fajne takie drobniejsze loki. Spryskuję tym lakierem. W ogóle ten lakier, on jest niby fajny, bo on wcale nie skleja włosów. Nic a nic, ale mam wrażenie, że przez to słabiej trzyma, bo już wczoraj kręciłam sobie włosy inną lokówką i tak średnio trzymało, ale dobra. Yy, tutaj sobie nakręcam w ten sposób, zaczynając od góry lokówki, żeby... A widzicie, zsunęło mi się to pasmo, zaczęłam od góry, ale ono się zsunęło. Nigdy nie miałam wcześniej takiej lokówki stożkowej. Zobaczymy, jak, jak mi się będzie z nią pracowało, powiedzmy.
O, zobaczcie, powstają takie fajne, drobne loki. Później wiadomo, jak zrobię całą głowę i trochę je roztrzepię, to nie będą aż takie drobne, ale właśnie chciałam coś takiego, żeby y, tych włosów wydawało się więcej. Już mam na tyle długie, że jak zrobię sobie coś takiego a la afro, to to nie będzie tak wyglądało, nie będzie taki wielki puch na głowie, tylko będą takie fajne, drobne loczki, tak sobie to wyobrażam. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście można zrobić nią y, na pewno też luźniejsze loki, kiedy będziemy brać większe te separacje małe, które jak widzicie u mnie są bardzo malutkie te pasemka, ale jeśli będziecie brały większe pasma, to spokojnie można pokręcić na pewno też w taki luźniejszy sposób i zrobić luźne, fajne fale, ale mnie naszło dzisiaj na takie drobniejsze, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało też na mnie. Jak to robię i czekam, <laughs> aż ten lok się nakręci, to przypomina mi się ten filmik, kiedy dziewczyna nakręcała sobie włosy i e, odpadło jej całe pasmo. <laughs> Zdałam sobie sprawę, że zapomniałam pomalować usta, więc szybko sobie coś nałożę na nie. Bo jakoś tak goło mi było, mówię, o co chodzi? Nie mam szminki na ustach.
Okej, loki na całej głowie zrobione, jak widzicie, są mega takie sprężynki, więc teraz spróbujemy je jakoś fajnie ułożyć. Nie rozczesywałabym ich szczotką czy grzebieniem, bo wtedy możemy mieć taki puch, ale spróbuję je tak delikatnie na początku roztrzepać i przeczesać palcami. Wiem, że większość dziewczyn woli e, takie luźne fale, ale powiem wam, że jak ja noszę prawie że na co dzień takie luźne, to czasami jak sobie popatrzę na dziewczyny, które mają naturalnie takie fajnie kręcone włosy albo właśnie e, takie afro i tak mi się podoba i bym chciała czasami mieć trochę takie bardziej e, intensywne te loki i żeby one były takie o, są genialne. Dajcie znać, jak wam się podobają. Także lokówka sprawdziła się naprawdę świetnie. Zobaczcie, naprawdę świetny efekt. Minus tej lokówki jest taki, <laughs> teraz będę się nim bawić, bo ogólnie fajnie by było jej tak ułożyć sobie o, na przykład na jedną stronę i tutaj mieć taki, taką dużą objętość. Będę się nimi bawić na pewno w ciągu dnia. W każdym razie do czego zmierzałam, minus jest taki, że nie mamy tutaj ustawienia temperatury. Temperatura to jest, już wam mówię, sto osiemdziesiąt stopni, więc nie mamy kontroli nad temperaturą. No ale w lokówce za osiem funtów tego można się spodziewać. Daje efekt naprawdę świetny. Pięknie kręci włosy i postaram się pod koniec dnia e, dać wam update, pokazać, jak te loki się trzymały e, i może następnym razem nakręcimy sobie nią takie luźniejsze loki, żebyście też zobaczyły, jak e, wychodzą takie fajne, luźne loki, ale takie spiralne. E, więc to może w kolejnym filmie, ale dzisiaj postaram się jeszcze pod koniec dnia, bo idę do pracy niedługo e, i postaram się pod koniec dnia pokazać wam efekt, e, jak te loki wyglądają po całym dniu. dwudziestej drugiej dzisiaj kończę, więc to będzie późno, ale postaram się chociaż nagrać wam efekt, pokazać wam, jak te loki wyglądają. Pokażę wam je jeszcze z tyłu. Aż sama jestem ciekawa, zaraz sobie zobaczę na podglądzie z aparatu, bo jestem pewna, że wyglądają genialnie. Także mega efekt, do zobaczenia później, pa! Przepraszam Was, że słyszycie wiatrak, ale nagrywam w łazience, dlatego że nie mam nigdzie indziej światła takiego, żebyście mnie w miarę dobrze widziały. Chciałam Wam pokazać włosy. Zobaczcie, jestem zachwycona cały dzień. Mamy godzinę dwudziestą trzecią. Ja wróciłam niedawno z pracy i zobaczcie, Nadal trochę mi się po, poplątało, bo trochę wiało, jest mega gorąco, ale trochę wiało, więc się trochę poplątały. Ale zobaczcie, loki są genialne i moim zdaniem nawet lepiej teraz wyglądają, jak tak lekko opadły tu u góry, bo tak mi nie, nie odstają od głowy, ale zobaczcie, wyglądają mega genialnie, jestem naprawdę zachwycona. Także moim zdaniem lokówka świetnie się sprawdziła i jest zdecydowanie warta, aby kupić sobie za osiem funtów. To nie jest żaden pieniądz i na pewno na, za niedługo zrobię też film z jakimiś takimi luźniejszymi e, lokami zrobionymi tą lokówką, może jakieś szykowanie, szykowanie do pracy może. Dajcie znać, co myślicie, albo jakieś fryzury. Ogólnie zaczęłam nagrywać film z fryzurami, ale muszę dograć trochę fryzur dla Was, więc na pewno taki film się pojawi, więc dajcie kciuk do góry, jeśli ten film Wam się podobał. E, dajcie znać, co myślicie o lokówce i o takich fajnych, drobniejszych lokach. No już teraz są takie trochę bardziej fale, ale nadal widać, że gdzieniegdzie są trochę mocniejsze te loki. Jestem naprawdę zadowolona po tylu godzinach. Robiłam je około godziny jedenastej, a jest dwudziesta trzecia, więc dwanaście godzin, jedenaście dwanaście tak godzin, więc mega. Także polecam Wam bardzo. Jeszcze raz dajcie kciuka do góry, jeśli film się podobał, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!
I've been loving everything you are.